Medytacja wdzięczności. Rozsiądź się wygodnie. Może siad skrzyżny, to jest ta pozycja. Może chcesz usiąść na krześle, a może usiąść przy ścianie i wyprostować nogi. Chciałabym, byś rozgościła się teraz w swoim ciele i w przestrzeni, w której jesteś. Zamknij oczy z wydechem. Rozluźnij barki. Zaproś też luz i miękkość do brzucha. To jest taki moment, kiedy brzuch nie musi dobrze wyglądać. Pozwól, by napełniał się oddechem, swobodnie unosił.